Siemano, z tej strony Thinger, a dzisiaj będę omawiał ThingerTech, a dzisiaj będę omawiał ten oto zegarek. Ten oto zegarek to jest Mi Band cztery. Zapraszam do oglądania. Mi Band, Mi Band cztery to był, e, to był nie zegarek, a opaska. No i ta opaska, dostałem ją na święta w dwa tysiące dwudziestym drugim i no i dobrze, tylko to, tylko jak widzicie, brakuje jej czegoś, bo w końcu mi tak łapa urosła, że w końcu ta opaska, czy opaska, która to trzymała, to już pękła. A ogólnie wszystko działa git. Wszystko działa git. Powiadomienia brak. I aktualnie miałem jeden, jeden problem z, ten, z tą opaską, bo nie dało się jej połączyć z moim aktualnym telefonem, więc musiałem mieć pod ręką ha, Huawei P dziewięć Lite. I tylko on dobrze się łączył z, tą, z tym zegarkiem. Ci, co nie oglądali mojego filmu z Huawei P dziewięć Lite, to odsyłam ich na karcie. Tutaj macie na karcie. E, tarcze na zegarek w ogóle się nie zmieniły. Są takie same od tylu lat. Tam, ta mi się bardzo podoba. No i jak widzicie, wszystko dobrze działa z tym, tym zegarku. I zaraz przejdziemy, przejdę do omawiania. A tak w ogóle, co właśnie w tym zegarku jest taki mały problem, bo chyba, to nie wiem, czy to jest wada fabryczna? Nie wiem, chyba tego nie było. Popatrzcie. Puszcza się muza, w ogóle, w ogóle jest połączenie, ale w ogóle nie, nie widzi tej nazwy utworu, w ogóle nie można pauzować, ani nic z tym robić. To nie wiem co, nie wiem, co się w tym dzieje. To teraz przechodzę do omawiania. Mi Band cztery oferuje kolorowy ekran AMOLED, który właśnie oferuje no kolor, kolorowy ekran. Dobra, tak szczerze to e, też oferuje rozdzielczość sto dwadzieścia na sto na dwieście czterdzieści pikseli, co było dosłownie przeskokiem od Mi Band trójki, który oferował e, nie kolorowy ekran, ani, e, ani taką rozdzielczość, więc i panel dotykowy z, z przyciskiem funkcyjnym, trochę, trochę, które trochę przypomina od iPhone'a, ten, od iPhone'a, tych starszych modeli iPhone'a ten jeden przycisk. I kolor, kolorowy wyświetlacz, już mówiłem. Większy niż w poprzednich modelach, jak to też o tym powiedziałem. I monitorowanie zdrowia, wodo, wodoszczelność i pływanie. Bateria, która dłużej wytrzymywała od inni, innych modeli. Do tego Bluetooth pięć kropka zero. Działa tylko z telefonami Android cztery kropka cztery. I no, przynajmniej wiemy, przynajmniej wiem, dlaczego właśnie z moim najnowszym telefonem, który ma Androida trzynaście, nie chce, znaczy nie jest najnowszy, ale dobra, z którym Androida trzynaście nie chciał się połączyć. No widzicie. Design był, no, tak jak na opaskę, do dziś mamy jakby Mi Band dziesięć, taki, taki sam kształt. W ogóle go nie zmieniają. E, niektóre warianty i wersje tego, tego, tejże opaski miały też funkcję N F C, czyli że funkcję płatności zbliżeniową, czyli że jak się przybliżało opaskę, to płaciło się, no. Opinie użytkowników były mieszane, no. Pomiar tętna i szczegółowe dane snu może być, może nie być dokładne niestety. I akcesoria można było zawsze sobie dokupić, no, kolejną opaskę, ale ja tego nie chciałem zrobić. I no, to tyle, <laughs> tyle mogę powiedzieć. No i w sumie to tyle z tego odcinka. Dzięki za oglądanie. Jeżeli chcecie kolejny odcinek z omawiania jakiegoś urządzenia, to piszcie jakie urządzenie. Też zamierzałem nagrać o takim jednym naprawianiu takiego Samsunga Galaxy S siedem Edge, więc jeżeli chcecie, to napiszcie w komentarzach, to do zobaczenia, siemano.